W Ostródzie trwa wyjątkowe święto kultury. Muzeum w Ostródzie właśnie obchodzi swoje dwudziestopięciolecie działalności. Jubileuszowa uroczystość odbyła się w Zamku Krzyżackim, który jest siedzibą muzeum. To wyjątkowy moment, by poznać i docenić dziedzictwo tego miejsca oraz wkład muzeum w rozwój lokalnej kultury i historii.
Muzeum w Ostródzie to historia niby niedługa, ale jakże istotna, jakże ważna. Miasto turystyczne, dlatego nie tylko edukuje nas, młode pokolenia Ostródzian, ale również naszych gości, co, co bardzo ważne, bo muzeum coraz więcej ma ekspozycji, coraz więcej eksponatów muzealnych, artefaktów tutaj odszukanych.
Dyrektorem placówki od dwa tysiące dwudziestego roku jest Adam Marzewski. Muzeum powstało oficjalnie w dwutysięcznym roku na bazie wcześniejszych inicjatyw z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W życie muzeum było, jest i z pewnością jeszcze będzie zaangażowanych wiele osób.
To przede wszystkim zasługa moich poprzedników, całej piątki, która ciężko pracowała w trudnych warunkach, trudnych ekonomicznie, administracyjnie, kadrowo. To ich wysiłek, starania, upór i właściwie determinacja doprowadziły do tego, że my dzisiaj zbieramy owoce tego, co oni stworzyli. Także wielkie ukłony i wielkie uszanowanie dla pana Skrobota, pana Sajkowskiego, pani Jelińskiej, pana Mar- Marka Jankowskiego i pana Cezarego Wawrzyńskiego, ale oczywiście duża praca i duży wysiłek moich koleżanek i kolegów, bo bez nich ta instytucja po prostu by nie istniała.
Lokalne dziedzictwo w Ostródzie jest pielęgnowane z wielką pasją i oddaniem nie tylko przez pracowników muzeum. Największym marzeniem placówki jest rewitalizacja historycznego zamku, która ma się urzeczywistnić wiosną dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. To ogromny krok w rozwoju placówki, który nie tylko odświeży zabytkową siedzibę, ale też pozwoli na organizację jeszcze bardziej atrakcyjnych wystaw i wydarzeń.
Poszykujemy się do takiego generalnego remontu zamku ze środków tak zwanych kanałowych. To też będzie pewne wyzwanie, w jaki sposób połączyć działalność muzeum i remont, który stoi przed nami.
Każdy ostródzianin powinien znać skarby, które kryje jego najbliższe otoczenie. To właśnie muzeum pokazuje dziedzictwo regionu i przypomina, jak ważne jest poznawanie własnej historii. To obowiązkowy punkt na mapie każdego, kto chce zrozumieć przeszłość i kulturę tego miasta.